Cześć, witam Was w kolejnym odcinku fotografii przyrodniczej. Eee, witam Was w piękną niedzielną pogodę. Dziś wybrałem się troszeczkę później na zdjęcia, z tego względu, że musiałem troszeczkę e, swoich prywatnych spraw pozałatwiać w domu. No i generalnie tak, jestem rowerem, ale rower już jest skitrany. Już nie będę Was zanudzał, e, jak to trzeba schować rower i takie tam. Dzisiejsza podróż jest w miejscu yy, Krępa. Będę zmierzał właśnie na Starorzecze. Troszeczkę w innym miejscu, inaczej pojechałem rowerem całkowicie. Troszeczkę inny kilometr zrobiłem dzisiaj. No, co do dzisiejszego sprzętu, to strasznie ograniczyłem yy, wagę, ponieważ zabrałem ze sobą tylko i wyłącznie Sigmę sto pięćdziesiąt sześćset i sprzęt do nagrywania wraz z gimbalem. Więc zobaczcie na to, jak tu jest pięknie. Żółciuśno i no, pięknie. Dobra, więc tak, yy, kierunek Starorzecze. Oby tam coś ciekawego było, bo yy, wczoraj byłem też na spacerku, takim pięciogodzinnym i generalnie prócz fajnego yy, mysi królika sfotografowanego na gałęzi, nic ciekawego mnie wczoraj nie spotkało. No jednak te moje rejony, yy, okolice Zielonej Góry są martwe, zbyt dużo ludzi jeździ po lasach i po prostu ta zwierzyna boi się, chowa się w ciemnych lasach. A oczywiście ja tam wchodzić nie będę, bo to jest ich dom, więc wszystko staram się na mega odległość. Eee, dobra, ja chwilowo będę kończył, bo troszeczkę drogi jest przede mną, a nie ukrywam, że dzisiaj mam nowe kalosze, które sobie kupiłem, bo jednak powiem wam szczerze, że po chodzeniu w takim mokrej trawie, nawet jeżeli mają buty waterproofa, no to będą mokre w środku siłą woli. A teraz kupiłem takie fajne kaloszki, nie powiem jakiej firmy. Jest to firma wędkarska. Są mega wygodne, z wkładką, taką skarpetą, że tak powiem. No i trochę chrupią jak idę, ale myślę, że to zniweluje, jak sobie pół litra yy, oleju wleję do kalosza, więc myślę, że nie będzie skrzypieć. Dobra, to ja na tą chwilę kończę i oby jakieś zwierzaki zaraz były. Coś wielkiego tam łamie drzewa.
To raczej nie człowiek. Może łoś. Słyszałem niedawno od faceta, który mieszka niedaleko w Cigacicach, że są tutaj dwie sztuki. Jak już słyszeliście, w oddali słychać żurawie, które sobie pewnie taniec połamaniec robią. Nie. Dotarłem właśnie do, do Nowej Odry już. Jeszcze w tym rejonie nie byłem. I generalnie jest to czas, kiedy ta Odra już opadła. Eee, wystarczająco. Jest jeszcze dużo zalane, ale Odra już jest w korycie. O! O! Pięknie. Jednak będę musiał zawrócić, bo rejon, który jest za mną, jest totalnie ee, zalany. Mimo moich kaloszy nie będę ryzykował wchodzić tam z tego względu, że nie znam tego terenu, nie wiem, jaka ta droga jest, czy są jakieś doły, czy nie. W każdym razie muszę wrócić na wał i zmierzać w prawą stronę, aby dotrzeć do Starorzecza. Ja myślałem, że będzie łatwiej, ale jednak nie udało się.
O dziwo, zrobiło się w ogóle ciepło, bo jak jechałem rowerem, to troszeczkę mi zawiewało. Widziałem tam na niektórych polach był jeszcze przymrozek, a tu nagle się stanowczo ociepliło. No nic. Zobaczymy, może tam jakieś zwierzęta będą. Dotarłem właśnie na Starą Odrę. Jeszcze dużo obszaru jest pozalewane. No i przede wszystkim chłopaki jeżdżą na motokrosach, także kiepsko, kiepsko staram się nagrywać materiał, kiedy nie ma właśnie ich, żeby mikrofon nie wychwytywał ich dźwięku, bo nie jest to ładne, że płoszą całą zwierzynę i przy okazji mi przeszkadzają. Ale nic. Postaram się coś wypatrzeć. Może jakiegoś zimorodka, który będzie sobie polował na jakieś gałęzie. Jest tu bardzo dużo drzew zwalonych w wodzie. Fajna miejscowa. Dobra. Postaram się gdzieś zejść na dół. Dobra. Zejdziemy sobie tutaj, jak da radę. Albo zejdziemy sobie tu. Tu jest troszeczkę brzeg mniej stromy. Siedzę tu już dobre pół godziny. Troszeczkę ludzi tutaj chodzi i generalnie motory sobie już pojechały, ale dookoła nie zauważyłem kompletnie ani łabędzia, ani kaczki, ani żadnego ptaka, który mógłby mnie zaciekawić.
O, sami widzicie, jak tu nagrywać przyrodę, kiedy wokół ciebie, gdzie są rezerwaty i różne ostoje zwierząt, jeżdżą sobie krosami, kładami, już nawet widziałem teraz, sami zresztą widzicie, jeepami i to nie jadą powoli, tylko zapierdzielają, jakby to była ścieżka rajdowa. Nie wiem, nie wiem, kto ma na to wpływ, nie wiem, kto by się tym interesował, ale w każdym razie w takich warunkach nie ma opcji, by cokolwiek wytropić, nagrać, sfotografować, żeby było przyjemnie w odpoczynku. A więc jak już zauważyliście, jestem w pięknym miejscu. Niestety w dniu dzisiejszym nie mam żadnych y, ciekawych zwierząt. W ogóle nie mam ciekawych zwierząt. Jest to zapewne spowodowane tym, że yy, no nie ukrywając, jeżdżą tu ludzie kładami, krosami, jeepami i jest tak mega głośno, że ta zwierzyna po prostu uciekła. Bo nie wierzę w to, że na starorzeczu, żeby nie było łabędzia, ale ewentualnie kaczki. Jest to niedopuszczalne. Powoli będę kończył. Jeszcze muszę troszeczkę popedałować do domu rowerem. No nie będzie dzisiaj e, fajnych zwierząt, będą tylko widoczki. E, no szkoda. Szkoda, że nie ma dzisiaj zwierząt. Nie sądziłem, że po pedałowaniu tylu kilometrów yy, okaże się, że są ludzie na tym świecie, którzy yy, hałasują i jeżdżą drogami niedozwolonymi. Nie mam na to wpływu. Mam nadzieję, że w miarę będzie wam się podobało. Film nie będzie długi. Yy... Na razie. Hej.